Witajcie, kochani. Będzie, jeśli tylko dam radę, taka mała seria, ponieważ bardzo źle się czuję, spotkało mnie znów bardzo wiele złego i jestem sama i bardzo mi ciężko, więc staram się szukać środków, które mogłyby mi choć trochę pomóc. I jedna z tych rzeczy, która mnie zaintrygowała, która jest łatwa do wykonania, bezpłatna, to mudry. O mudrach mówiła mi dawno temu moja przyjaciółka, o której mama była pierwszym lekarzem w Polsce, który stosował oficjalnie akupunkturę i która sama jest bardzo dobrym lekarzem. Mówiła o działaniu mudr, o tym, że sama miała okazję wielokrotnie sprawdzić zarówno na sobie, swojej rodzinie i pacjentach, że mudry istotnie działają. Jeśli przyjrzymy się niektórym politykom, których mamy okazję oglądać także w mediach, możemy zwrócić uwagę, że niektórzy przed ważnymi rozmowami układają ręce w pewien specyficzny sposób. Mudry, bo nauka teoretycznie nazywa się mudra, natomiast o poszczególnych pozycjach rąk mówimy mudras, czyli mudry, jest określana także jako joga małych palców. Oczywiście ja nie jestem specjalistką od jogi, patrzę na to z perspektywy osoby, która szuka pomocy i chciałam się z Wami podzielić właśnie tym, co udało mi się znaleźć. Może jeśli trochę lepiej się poczuję, spróbuję zrobić cały wstęp, postaram się może, żeby zrobić dłuższy materiał, który dawałby całość rzeczy, tych najważniejszych wiadomości. A na razie doszłam do wniosku, że będę Wam pokazywać po prostu po jednej mudrze, tak abyście mogli zobaczyć, czy rzeczywiście działa. Za mudrę najważniejszą, zdaniem wielu osób, bardzo przydatną w wielu sytuacjach życiowych, nie tylko w przypadku choroby, jest używana Gyan bądź Gyan mudra i jest to jedna z najprostszych chyba pozycji, która wbrew pozorom jest w stanie podobno rozwiązać wiele problemów zdrowotnych. I jest to taki uniwersalny środek przeciwko duchowemu napięciu i czemuś, co można by było określić jako wewnętrzny bałagan, chaos. Potrafi wzmacniać pamięć, polepsza możliwość koncentracji i wzmacnia duchowo.
To znaczy czujemy się silniejsi. Może także powodować rozluźnienie psychiczno-duchowe, czyli likwidować nadmierne napięcia. Ale jednocześnie pomaga w przypadku bezsenności, ale i nadmiernej senności, czyli wtedy, kiedy albo jesteśmy zbyt podekscytowani, albo kiedy czujemy się po prostu nadmiernie senni. Podobno działa także przy depresji i przy wysokim ciśnieniu krwi, więc zwracam na nią uwagę tych wszystkich, którzy takie problemy mają. I także niektórzy jogini są zdania, że stosowanie tej mudry i nawet zaczynanie od niej całego cyklu sprawia, że działanie innych mudr staje się silniejsze. Jest ona bardzo łatwa do wykonania. Tu możecie zobaczyć, po prostu czubek kciuka i palca wskazującego lekko stykają się, natomiast pozostałe trzy palce powinny pozostać wyprostowane, ale nie spięte. I to wszystko. Właściwie jeśli oglądamy słynne hinduskie posągi, widzimy, że wiele z nich ma dłonie właśnie wyrażające mudry i nie jest to zbieg okoliczności. A jeśli chodzi o polityków, no to zawsze charakterystyczne ruchy dłoni Angeli Merkel, a ostatnio także zwrócono uwagę na właśnie pozycję rąk Donalda Trumpa. Także proszę, spróbujcie. Nie jest to bynajmniej